Siemano, dzisiaj z Faciem zmierzymy się w poprzeczki. Kto pierwszy trafi, wygrywa moja próba pierwsza.
Dobra, tu gdzieś?
No.
Okej.
No, gdzie?
Teraz moja próba jest Facio i pozdrawiam Nikoda.
No. Dobra, dawaj. No, nie poszło.
Źle.
Dobra.
Mhm. Yo.
Coś się szykuje w wakacje. Ty, no prawie trafił. Czekaj. Ja. Patrzcie, patrz.
Dobra, dawaj. Okej, bo...
Pana to, jak on to robi? No, to ma znaczenie.
XD. Okej.
No, ale przynajmniej coś tam...
Szczęście. Bardzo, no. Mi się podoba.
Piłka. My tego dzisiaj nie skończymy. Czekaj, ja pójdę, ja pójdę.
Uj, a jeszcze ja mam próbę jedną, daj. Ostatnią próbę. Ale sygiemka. Dobra, daj. Jeszcze.
Facio. Jest, Facio, co on tu...
Ani nic, tylko serio to tak było, że to było z pierwszą próbą.
Aż Facio.
Yo, a... Dobra. I teraz mam szansę.
Jakby sorry, że jesteśmy... Facio wygrywa, co jest Facio? Powiedz.
Pierwszy mecz, pierwsza rzecz, którą wygrałem Z Gubokiem.
Drugie.
Druga?
No bo jeszcze u Petra jak wygrałem.
A, no, no. Jo, ale sygiemka, nic nie było ustawione, pierwszy raz.
Facio wygrywa.
Nie no, żartuję, nigdy nic nie było ustawione, bo Gubok to Sigma nic nie ustawia.
Ale nara.
Dobra.